Jola!
Tak.
Jola!
Jerzy piwo, coś takiego, albo jakiś taki marker.
Jeż Jerzy.
To co, masz ochotę na niedrogą godzinę idealnego seksu z prawdziwą Wenus?
Momencik.
Co ty tutaj robisz?
Hany, co ty tutaj robisz?
Ja? A kręcimy to? No. <laughs> No dobrze.
Włożyliśmy takie elementy, wow! Też do jeża. Trochę z Jamesa Browna będzie miał jeż Jerzy.
Tak, także ona tam pokazuje, wiesz, te flaki przed nim.
Głównie nagrywałem z Marysią Peszek.
Jerzy? Hany, co ty tutaj robisz?
Ja? Pani spytała, czy mam stówkę.
Pardon, 150.
To z nią miałem taki kontakt i bardzo dobrze, bo tam są ważne sceny erotyczno-miłosne. No i po prostu patrzyliśmy sobie w oczy. Ja już widziałem ją jako postać z komiksu. Ona myślę, że widziała, że mam te kolce.
A nie mam, no i chuj, no co?
Ty, że się świnia nie jesz.
Nie wystarczyły same nagrania głosu. Ku mojej takiej uciesze chcieli chłopaki też zobaczyć, jak się poruszam i być może coś z tego zostanie wzięte i przełożone na postać animowaną.
Okej, to cześć. Okej?
Okej, okej.
Okej, you say?
Ludzie dookoła są źli, knują za jego plecami.
Jestem wysłannikiem kogoś, kto pomoże wam raz na zawsze rozwiązać problem Jeża Jerzego.
Wymyślają mu alterego, który mu cały czas psuje szyki i to szarga to jego dobre imię.
Wow! No tak.
No i pewnie to jest takie przeniesienie do naszej rzeczywistości. Ja się też tak czuję. Jestem taki miły, fajny chłopak, a ciągle mi kłody pod nogi podkładają.
Ready when you are.
Jeż to jest taki buntownik, wiesz. <laughs> Albo z wyboru, albo bez powodu właśnie. Teraz nie wiem do końca.
Czyli w końcu jak? Będzie po staremu?
Wiedziałem, jak jeż Jerzy wygląda i to jest pierwsze. Już jakieś w głowie pojawiają ci się pomysły, coś ci się... Patrzysz na tę postać dziwaczną, śmieszną.
Pyszne piwo.
Patrzysz też, jaki ma styl życia. Wyluzowany dosyć. Lubi się napić, lubi zapalić. Więc to jakiś, powiedzmy, profil psychologiczny ci się tworzy.
Jola!
Takiej osoby.
Jola!
No i wiadomo, że to jest też film animowany, więc gdzieś tam
Co ty robisz?
to jest rzeczywistość, ale podniesiona do jakiejś potęgi.
Co ty robisz? Gdzie ty idziesz?
Mamo, to ten pan, co mam te lalki w telewizorze!
No to musi być w jakiś sposób bardziej charakterystyczne. Genialny zestaw i się cieszę, że to jest maleńczy, że jest sokół.
Wiesz, co jest prawdziwym problemem Polski?
Na kamieniu.
Może...
Jolo.
Tak, na moście z Jolo. No i to
Ja proponuję coś od siebie i często to chyba się chłopakom podoba, a jakby oczekuję od nich też uwag i pomocy, no bo oni siedzą z tym tematem od dawna, dawna, dawna.
Panie Krzepicki!
Jeden z nich to narysował, później oni wszyscy schodzą na dół i to też tworzą na komputerach.
Całej rozróbie jeż zlał stoję mość, już tam wyjaśnił
No więc jakby mają ogromną wiedzę na ten temat i no ja ciągle oczekuję od nich pomocy.
normy. I jeż jest taki, i taka jest trochę napięta sytuacja między nimi, Kacper sobie wyjaśni wszystko.
No, myślę, że wspólnie nam się udało coś fajnie tutaj nagrać, a teraz ciekaw jestem efektu końcowego.
Najpierw spróbuj może tego stresu troszkę, bo tam fajnie też tak...
O!
I nagle wpada klon.
Coś się widzę tutaj.
Przepraszamy, jeszcze raz, bo mieliśmy przester. Jeszcze raz, przepraszam.
Była tutaj przepływ mocnej energii.
Za małe dla dwóch jeży. Tak!
Tak!
Tak! Tak!
Jeż Jerzy. Chciałby sobie fajnie żyć w tym świecie i żeby mu było dobrze, miło i przyjemnie się żyło. Grałem go przed mikrofonem, to też naturalnie jakoś się tak poruszałem. Więc pewnie jak dołożyć takie ruchy do tej postaci animowanej, to wtedy to wyjdzie bardzo naturalnie.
Pada już jakoś tam.
Aha, no to możemy na kanapie, no.
No to chodź.
Halo.
No cześć, cześć Jerzy, cześć. Co tam u ciebie?
A? Mnie raz interesuje, co u ciebie, Jolu.
Znaczy to jest pierwsza w ogóle chyba taka produkcja, która tak powstaje. Że się najpierw spotyka aktorów, najpierw się nagrywa głos. Oczywiście wcześniej, jak wiem, były wyrysowane. No i wcześniej przede wszystkim był komiks, ale sam film powstaje od zera. I to poszło, myślę, dosyć fajnie. O to trzeba pytać twórców, bo to wiesz, nie możesz aktora, zwłaszcza Jerzego, który po prostu jest w tym świecie, się porusza i sam się zastanawia, po co jest na tym świecie. To nie możesz go pytać, po co jest ta historia. Musisz zapytać twórców, dlaczego oni go wymyślili, dlaczego wrzucili w tą rzeczywistość.
Cześć. Kamil rysownik, Olaf rysownik, Tomek animator. I jeszcze brakuje Mariusza, ale póki co to jest cała nasza ekipa.